Czy wiedziałeś, że możesz stać się Bogiem nad wszystkimi problemami w swoim życiu? Brzmi jak bluźnierstwo? A jednak prawdziwa bluźniercza postawa to wtedy, gdy pozwalasz, aby twoje problemy stały się twoim Bogiem. Pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdyby żaden problem nie miał nad tobą władzy, gdybyś stał ponad nimi i patrzył, jak tracą moc? Czy nie na tym właśnie polega prawdziwa wolność? Zanim pokażę ci, jak stać się Bogiem nad swoimi problemami, musimy wyjść poza to, czego nauczyły nas religie. Bóg nie jest starcem siedzącym na tronie w niebie, który patrzy na ciebie z góry i rozlicza każdy twój ruch. To tylko projekcja ludzkiego ego, nasze wyobrażenie o osobie, którą uczyniliśmy z Boga. W rzeczywistości Bóg nie jest osobą, ale najwyższą częstotliwością, energią, świadomością, która przenika wszystko. Tak jak grawitacja działa bez względu na to, kim jesteś, tak samo boska energia jest bezosobowa i obiektywna. Biblia mówi, czyż nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Duch, czyli świadomość. Ta energia jest w tobie, zawsze była i zawsze będzie. I tu pojawia się problem. Dosłownie, w twoim życiu pojawiają się rzeczy, które stają się twoimi bogami. Lęk, zmartwienie, chaos, a nawet ludzie, którzy wywierają na ciebie wpływ. Cokolwiek ma mocniejszą częstotliwość niż ty, staje się tymczasowo twoim Bogiem. A przecież świat, w którym żyjemy, jest najpierw duchowy, dopiero później materialny, najpierw mentalny, dopiero potem fizyczny. Pytanie brzmi, kto ma silniejszą częstotliwość? Ty czy twoje problemy? Spójrzmy na jeden z najbardziej mistycznych fragmentów Biblii. W Eksodus siedem jeden czytamy: I rzekł Pan do Mojżesza, oto ustanowiłem cię Bogiem dla Faraona, a Aaron, twój brat, będzie twoim prorokiem. Zatrzymaj się na chwilę. Bóg mówi do człowieka, uczyniłem cię Bogiem dla Faraona. Faraon symbolizuje wszystko to, co cię ogranicza, problemy, okoliczności, zewnętrzne autorytety. A Mojżesz? Mojżesz to ty. Ale ta moc pojawia się dopiero po tym, gdy Bóg objawia mu swoje imię. Jestem, który jestem. Powiedz synom Izraela, posłał mnie do was ten, który mówi jestem. To właśnie w tym miejscu kryje się klucz. Słowa ja jestem są bramą do boskiej świadomości w tobie. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy mówisz lub myślisz ja jestem, aktywujesz w sobie boską obecność. To jest twój prawdziwy, boski rdzeń. Twoje ja jestem jest jak kropla oceanu, ma w sobie całą naturę oceanu. Dlatego słowa, które wypowiadasz po ja jestem, kształtują twoją rzeczywistość. Kiedy mówisz jestem spokojem, wchodzisz w częstotliwość pokoju.
Jestem obfitością, przyciągasz obfitość. Jestem harmonią. Twoje relacje zaczynają się układać. To nie magia, to prawo częstotliwości. Ten, kto utrzymuje najsilniejszą częstotliwość, ten rządzi rzeczywistością. Twoje życie to ciągła gra częstotliwości. Pragniesz pokoju, pojawia się chaos. Pragniesz wolności, pojawia się ograniczenie. Pragniesz miłości, pojawia się konflikt. I wtedy stajesz przed wyborem, czy utrzymasz częstotliwość swojego ja jestem, czy poddasz się temu, co pokazują ci zewnętrzne okoliczności. To jest właśnie test. Kiedy utrzymasz swoją częstotliwość, problemy muszą się ugiąć, muszą cię uznać za Boga. Prawdziwe pytanie brzmi, kto rządzi twoim życiem? Ty, świadomy swojego ja jestem, czy twoje problemy, które uczyniłeś bogami? Eksodus nie jest tylko historią o starożytnym Egipcie. To jest twoja historia. Ty jesteś Mojżeszem, ty jesteś Izraelem, a twój faraon to wszystkie ograniczenia, którym nadałeś władzę. I pamiętaj, Bóg już powiedział, uczyniłem cię Bogiem nad faraonem. Zamknij teraz oczy i weź głęboki oddech. Pomyśl o problemie, który ostatnio najbardziej cię przytłaczał. A teraz powiedz w myślach, ja jestem ponad tym problemem, ja jestem wolnością, ja jestem boską obecnością. Poczuj, jak energia zmienia się w twoim wnętrzu. Poczuj, jak częstotliwość się wzmacnia. Od tej chwili masz wybór. Albo twoje problemy będą twoimi bogami, albo ty staniesz się Bogiem nad nimi.